Cześć, witam na kanale infouprawa. W tym roku mam dosyć dobre zbiory pomidorów. Jestem naprawdę zadowolony z tego, co udało się zebrać. Jednak niektóre pomidorki są popękane. Zastanówmy się dlaczego. To, czy jakiś pomidor pęknie, może zależeć od kilku czynników. Niekoniecznie może być to z naszej winy. Częstą przyczyną pękania pomidorów są wahania temperatur, wahania wilgotności powietrza, jak również wilgotności gleby. Niewłaściwe podlewanie pomidorów. Nie jestem zwolennikiem podlewania pomidorów codziennie. Niektórzy tak zalecają, aby właśnie takiego pękania nie było. Ja jestem zwolennikiem podlewania co jakiś czas, na przykład co kilka dni. Na początku te podlewanie jest nawet, nie wiem, raz na tydzień, raz na dziesięć dni, w zależności od tego, jaka jest pogoda. Jeśli macie na przykład taką sytuację, że gleba jest bardzo sucha, bardzo już jest wysuszona, tutaj akurat <laughs> tak nie ma, bo mnie zalało, no ale jeśli macie tak, że gleba jest bardzo sucha i podlejecie naraz dużą ilością wody, to takie pomidorki mogą pęknąć. Raczej nie wszystkie, no ale tam coś tam może tych pomidorów pęknąć. To jest właśnie taka jedna przyczyna. Ja wolę podlewanie rzadsze, ale większą ilością wody, ale też właśnie trzeba patrzeć, czy gleba nie jest już bardzo sucha. Też nie warto dopuścić do tego, żeby gleba była bardzo, bardzo sucha. Warto, żeby ta gleba była troszeczkę wilgotna. A więc na początku, jak jeszcze tych owoców tak nie ma, można podlewać bardzo rzadko, a większą ilością wody. Później można przyjąć tak co kilka dni podlewanie. Jednak trzymanie się tego tak kurczowo, że, że wiecie, raz na kilka dni, raz na na przykład cztery dni podlej taką i taką ilością wody. Może być błędne, bo też trzeba patrzeć na to, jaka jest pogoda. Tu troszkę spadnie deszczu, tutaj nie. Czy tutaj świeci bardziej, tutaj też nie, więc to trzeba brać pod uwagę. Więc po prostu trzeba dbać o to, żeby gleba była w miarę wilgotna, też nie, nie bardzo mokra. Tutaj ja Wam później pokażę filmik, co się dzieje z liśćmi, gdy, gdy, jest, gdy mnie zalało. A więc jeszcze kończąc to podlewanie, to niebezpieczne jest, gdy jest bardzo duży upał i właśnie tak przesuszy glebę, a Wy podlejecie naraz dużą ilością wody. Bo jeśli podlejecie taką no, mniejszą, to jeszcze będzie ok. Ale naraz taką dużą, gdy jest bardzo przesuszona gleba, gdy jest upał, to jest to niebezpieczne właśnie dla, dla owocków. To, czy pomidor pęka, może zależeć od odmiany. Są pomidory, które są odporniejsze na takie pękanie. Pomidorki mogą też pękać, bo są po prostu za długo na krzaku. Tu jest ok. Natomiast tutaj na przykład jest już nie ok, bo coś tam pękło. Takie pomidorki oczywiście nadają się do zjedzenia, jednak no warto zebrać te pomidorki w miarę wcześnie. No bo im dłużej zwlekamy ze zbiorem pękniętego pomidora, tym większe prawdopodobieństwo, że on tam zacznie gnić, zacznie się szybciej no po prostu psuć. Jeszcze Wam powiem, że jeśli pomidorki zaczynają dojrzewać, to żebyście nie przesadzali z nawozem azotowym. Bardziej tutaj skupcie się na nawozie potasowym.
Jakiś nawóz, nie wiem, humusowy, mikroelementowy z mniejszą ilością azotu. Oczywiście też trzeba patrzeć na to, co nam pokazuje krzak, czy pokazuje nam jakieś niedobory azotu, wtedy trzeba te niedobory uzupełnić. No cóż, mnie czeka kolejny zbiór pomidorów. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam.